Dzień dobry. Boże, jak ty pięknie wyglądasz, drogi widzu, ale powiem ci tak szczerze, że dzisiaj nie jestem sam. Także nie tylko my pięknie wyglądamy, ale piękniej od nas wygląda mój gość. Bo powiem wam szczerze, że wreszcie mogę zagrać z moją idolką i to na bocie. Przed wami Wonder. Już możesz mówić.
<laughs> Hejeczka.
Tak.
<laughs> Siemanko.
To tak jak mówiłaś przed chwilą, spimpowałem cię trochę.
Potem, prawda, ale miałeś rację, widz wygląda naprawdę dobrze.
Czujesz to, nie?
To, kurde, naprawdę świetna stylówka.
No, widzowie zawsze. Widzowie jak Artem, po prostu tak jakby cały czas w garniaku siedzieli przed tym kompem.
<laughs> Oni po prostu, tak, bardzo pozdrawiamy i myślę, że oni po prostu się, wiesz, ubierają specjalnie ładnie na <laughs> to, jak cię zaczynają oglądać, po to, żebyś mógł im, że ładnie wyglądają.
Pozdrawiamy Artema. Tak. To jest taki niepisany dress code.
<laughs>
To można przebić tylko w jeden sposób. Uwaga. To jest bardzo ważne. To można przebić tylko ciuchami z naszego sklepu, który został właśnie otwarty. Boże, jak ta reklama się wkomponowała pięknie. Dobra, wrzucam wam właśnie na ekran limitowane koszulki tylko do 24. Jak kupujecie je, to ja mogę wtedy jeść i sobie zbuduję dom w przyszłym roku dzięki temu. Także kupujcie. No.
Ja też kupiłam. Znaczy jeszcze nie, ale dzisiaj kupię.
No tak, ona kupiła dla całej rodziny. Cały kontener, laweta przyjechała.
Nie, dzisiaj kupię serio. Ma być Wonder.
I zobacz, pa, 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 pa. No trzeba go zabić, coś czuję. Pójdźcie tutaj, ja pójdę z drugiej strony, tylko złego skilla wziąłem. Nie możemy dać mu uciec.
We can do it. O nie, o nie, o nie.
Ja go tutaj pompuję już. Nasz midlaner tu musi też przyjść.
O, pięknie.
Ale ja tutaj mam...
Taka trochę gonitwa.
Masz? Masz go? Nie? Nie masz go.
Nie.
Kurczę, dużo expa straciliśmy przez to. Szkoda, że nic z tego nie wyszło.
No cóż, no czasami warto spróbować.
On dużo zyskał na tym, że zestealował tego buffa.
To nic, damy radę.
Bo miał drugi level. No, to będzie ciężki początek.
No nic. To wyrównanie szans dla wrogów, bo tak to by się z nami nie poradzili, nie?
Ładnie. No dobra, to korzystając z okazji, że jest taki mozolny etap gry, bo teraz się dużo dziać nie będzie pewnie przez chwilę. I nie wiem, dlaczego nie mogę... I w ogóle wziąłem zły item! Ja pierdzielę.
Nice.
Tak strasznie się podjarałem tą tutaj sytuacją, że wziąłem...
Tym jak widz wygląda.
Ja nie mogę teraz ci pomagać last hitować, to mnie boli.
No jakoś sobie damy radę.
Ale ci spierdzieliłem giereczkę. No dobra, nieważne. Może po prostu skillem to nadrobimy. To będzie działać na takiej zasadzie, że jak Leona się w ciebie wbije, to ja wtedy zatrzymuję tego drugiego chłopa, żeby cię w ogóle nie bił. Dobra?
Okej.
Dobra, to super. Ja będę w takim razie zarabiał golda z Q, bo nie mam innej opcji.
No i korzystając z okazji, kim jest Wonder? Bo może nie wiecie, a powinniście wiedzieć. W opisie oczywiście zostawiam link do jej kanału. I powiem szczerze, że jak zobaczycie, co tam się dzieje, to naprawdę suty wam staną. Ja nie żartuję. To jest tak dobry content.
O. O. <laughs>
Ja was nigdy nie okłamałem, także zaufajcie mnie, kliknijcie tam i zobaczcie to. No. Ktoś tu robi kraba, może nas skankować.
Będę to puszczać przed każdym filmikiem.
Jako intro sobie wrzuć.
<laughs>
<laughs> Ajajaj. No dobra, czas trochę może pokazać jakiegoś skilla, bo na razie to tak nic nie robię. Bo oni mają cały czas przewagę? Nie, nie mają. Jesteśmy na równi. Dobra, poczekaj, może coś tutaj podejdę, zaraz spróbuję się wbić tamtego chłopa. Czy to będzie mądre? Czy fala jest większa po naszej stronie? W sumie nie. On ma czwarte, to nie powinienem.
Ja czuję, że ona się na mnie trochę czai.
Tylko obijam, tylko obijam. Dobra. Dobra, to pytanie do ciebie. Będę ci utrudniał granie, zadając pytania, jeśli nie masz nic przeciwko.
Spoko.
O, gankują.
To?
O, nie mogę go zatrzymać, no.
No!
Żyj, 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 żyj. To się wszystko potoczyło totalnie nie tak. Ja nie mogłem go zatrzymać. Przepraszam.
Nie, przepraszam.
On się tam zakradł w te krzaki i... Dobra. Dobra, to jest dobry moment na pytanie. Moje pytanie brzmi. Jak to się wszystko zaczęło? Kiedy w ogóle odkryłaś, że potrafisz śpiewać? Jaki był pierwszy encounter? Może ktoś ci powiedział, że dobrze śpiewasz, że nawet nie wiedziałaś.
Zaraz. Ja się zgodziłam na grę w LoL'a, a nie na wywiad. Co to ma w ogóle znaczyć?
O nie, ja myślałem, że ty wiesz o tej konwencji, ja ci nie mówiłem, nie?
Nie.
Boże.
No dobra, no słuchaj.
To znaczy nie, jeśli ci ta konwencja nie pasuje, to ja to uszanuję.
To...
Tylko mi powiedz.
Nie, nie, no co ty. Wiesz co, to myślę, że takie rzeczy to się po prostu wie, bo no mój tata śpiewał, więc głos mam po tacie głównie. I wiesz, no jak jest się dzieckiem, to rodzice bardzo się lubią dzieckiem chwalić, więc jak tylko zostało odkryte, że umiem śpiewać, to no, robiłam to wszędzie, gdzie się tylko dało. Poza tym bardzo to lubię, więc po prostu no, śpiewałam wszędzie tam, gdzie małe dziewczynki, czyli i w szkole, i w kościele, i wszędzie, gdzie się tylko da. I na urodzinach cioci. No ale potem zapałałam miłością, wiesz, do tworzenia własnych rzeczy. Boże, ty tam wbijasz, ja tam z tyłu historię życia.
Ja go mam. <clears throat> Dobrze, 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 to ja spierdzieliłem. Uciekam.
Tylko dobrze. Obym ja teraz nie zginęła.
Żyjesz? Żyjesz?
Gotta love i Jinx.
O Jezu, dobrze, że...
Gdyby nie E, to by było huh.
O, prawie tutaj się coś wydarzyło jeszcze.
Mhm.
Tylko nie wiem, gdzie jest jungler, także... Najgorsze, że cię teraz tu zostawiam na tej linii. Da się ten item zamienić jakoś? Nie da się? Ja bym chciał go zamienić. Pewnie na tym tracę teraz dużo, ale...
Doesn't come with instructions.
Co ja powinienem kupić?
No dobra, zobaczymy, czy mi się uda. Nie, no uderzają w wieżę, powinnam przeżyć.
Ja już biegnę.
Dobra, no ja się cofnę chyba. Chociaż nie. Nie mam pieniążków.
No to... Ja cię postawiłem w bardzo ciężkiej sytuacji, ale to
Dobrze, zaplanowane.
jest właśnie świadectwo tego, jak bardzo nie umiem grać dolnej alei. To jest moja najgorsza linia. Ale teraz mogę przynajmniej naprawić błędy przeszłości. Robić takie coś. No, tego już nie zdążyłem.
Thank you.
Chłop się musi cofać, bo jest sam. Nie, nie jest sam. Ale dobra, mogę ich zonować teraz, także sobie na spokojnie nas hituj. Co taki? Że smoka robią. Robimy ją?
No z tą maną to tak. O nie.
O, jeszcze się pali, nie? No prawie, prawie, bliziutko było.
To by.
<clears throat> Dobra, może bym jej jakoś przyrżnął.
Kayn jest na midzie.
Postawię Wardzisza. Może go zdejmować? Ale chyba chłop się spodziewa. Dobra, mamy plate'a chociaż.
Gruszka.
Gruszka, dokładnie.
Zawsze widzę oczami wyobraźni tego Vel'Koza na midzie, którym zrywasz gruchy.
Tak jak... To był Vel'Koz, bo ja myślałem, że to był Malzahar, szczerze mówiąc.
To jest mój ulubiony dźwięk. Nie, to był Vel'Koz.
Ale to jest już kwestia tego, że tych filmów powstało chyba 600 coś, więc ciężko, ciężko spamiętać.
No dobra, time to go.
I've seen much. Not sure I understand it, but
To jest bardzo dobry moment na recall. No dobra, to skoro wywiad, to wywiad. A jak w LoL'a zacząłeś grać?
To jest bardzo fajna historia. Ja bardzo lubiłam zawsze gry komputerowe, ale zazwyczaj grałam w single playery i mam dwóch młodszych braci i któregoś dnia widziałam, że grają w jakąś grę.
Mhm.
I przychodzę i mówię, co to za gra? No i oni mówią, no League of Legends. <laughs> A ja mówię, League of co?
Okej.
League of Legends.
Ale i tak szanuję twoich braci, że nie powiedzieli League of Legends.
Nie, nie, nie. No i wiesz, i ja mówię, no dobra, no i o co wchodzi? A oni, no chodzisz takimi postaciami i grasz. Ja mówię, no super, ale jaki jest cel gry? No i jakby wytłumaczyli mi tak mniej więcej, ale ja pamiętam, że nie mogłam pojąć tego, jak oni mogą grać w grę, w której jakby nie levelujesz, tylko grasz cały czas na tej samej mapie. Mówię, no ale to jak to?
Tak. Aha.
Wiesz, bo byłam przyzwyczajona do single playerów, tak? Czyli do gry, w której masz jakby określoną historię i w której levelujesz. O nie, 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 please no, don't do it to me! Czy ja spłonę? <gasps> 10 HP! Calculated.
O, nice!
To też było calculated.
Nie spodziewałem się tego, to było piękne.
<laughs> No dobra, ale to idę tu.
No, bracia cię dobrze nauczyli, widzę.
Tak, to prawda. No i wiesz, i powiedzieli, że. No i wiesz, ja nie mogłam zrozumieć, dlaczego grają w grę, w której jesteś na cały czas na tej samej mapie. Objective jest cały czas ten sam. Mówię, w ogóle co to za gra, Boże. A oni mówią, nie, serio jest super, Karolin, zagraj z nami. Ja mówię, no dobra. No i przekonali mnie, bo zaczęli mi pokazywać, jak wyglądają postaci. A ja zawsze lubiłam, no wiesz, i splash arty mi się bardzo podobały.
Okej.
I wyobraź sobie, że przekonali mnie do zagrania z nimi w ten sposób, że mi pokazali najładniejsze jakby postacie i do nich skiny i mi tłumaczyli, że można mieć skiny i w ogóle.
Aha.
No i już jakby ta kobieca część mnie się odezwała, że tak o dobra, dobra, fajne ubranka. <laughs> Pamiętam, że bardzo mi się spodobała Quinn, bo miała fajnego ptaka na splash arcie, wiesz, na ramieniu.
Aha.
I Ashka i w sumie nie pamiętam już, kto tam jeszcze. No w każdym razie przekonali mnie do tego, że jest bardzo dużo postaci.
Uważaj, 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 uciekaj.
Hmm? Bardzo dużo różnych postaci, które mają jakieś tam swoje, no nie, <laughs> które mają jakieś tam swoje charaktery też, nie?
Aha.
To mi się mega podobało. No i co? No i przekonali mnie, zagrałam parę razy, zakochałam się totalnie w grze. Zaczęłam cosplayować postaci, zaczęłam streamować. No, naprawdę ta gra bardzo zmieniła moje życie. Poznałam bardzo dużo fajnych ludzi. No i uważam, że ona ma, wiesz co, ta gra została ze mną, mimo że wiele różnych gier na przykład przychodziło, odchodziło.
Aha.
Dlatego głównie ze względu na lore'a i na to, jak dobry jest character design w LoLu.
Prawda.
Zobacz, na przykład Overwatch grałam przez jakiś czas, potem przestałam. Głównie ze względu na to, że ten character design mnie trochę zawiódł po jakimś czasie. A LoL ma postaci, które powiedzmy mniej lubię, które bardziej lubię, ale ten event na przykład, który jest teraz, mi się bardzo podoba.
Oj, oj.
Sprawia, że mi się nadal chce grać w tę grę, nie?
Aha. Ale faktycznie, to jest bardzo dobry event, a ja akurat teraz zrobiłem sobie przerwę, a widzę, że to jest najlepiej zaprojektowany event, jaki był chyba.
Nie, no jest naprawdę mega. Też wyszli poza strefę komfortu, bo nie robili przecież wcześniej nic takiego, tak?
Prawda?
O Jezus.
Oj, jak blisko.
Serio? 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 No po prostu pięknie.
O nie! O Jezu, jak spierdzieliłem teraz. Nie patrz na to. <laughs> Nie wiedziałem, że to jest Leona. No, ale tak nawiązując do tego, że zachęciły cię te skiny, te postaci i tak dalej, to ja zauważyłem ten mechanizm.
Mm.
To jest właśnie... Kobiety lubią takie rzeczy. Bo teraz jak mamy tę gildię w Final Fantasy XIV, to głównym powodem, który przyciąga kobiety u nas właśnie do gry, bo mamy tam chyba z 6 dziewczyn w tej gildii naszej,
No tak, to prawda. Mhm.
to są na przykład mounty, na których można jeździć i to, że możesz sobie postać pięknie, wiesz, zrobić, jakieś stroje różne i tak dalej.
O, tak. <laughs>
A ja jestem prostym człowiekiem, bo ja sobie zrobiłem kostium prosiaka, biegam w takiej świni z mieczem i jestem szczęśliwy.
No wiesz, to też.
<laughs>
Nie, wiesz, ja po prostu lubię to, że ta gra ma jakąś tam duszę i ja rozumiem, że dla niektórych to może być tylko, wiesz, no bo jednak postaci w grze, a na splash arcie wyglądają no zupełnie inaczej, tak? To nie jest gra, która ma mieć taką grafikę jak single player, jak Wiedźmin czy jak Skyrim. No to jest gra, w której grasz od góry, kamerę masz, tak? Więc te postaci muszą być też odpowiednio, takie modele muszą być, żeby miały sens z góry.
Pewnie.
A to nie jest łatwe. Muszą wziąć pod uwagę, że widzisz tę postać tylko z góry. Więc uważam, że LoL sobie z tym świetnie radzi i no i że ten character design po prostu zawsze, no nie zawodzi nigdy. I dlatego zaczęłam grać w tę grę.
Ta grafika ma swój taki styl, nie? Ten styl jest taki przyjemny.
Tak. Nie, myślałam, że on wejdzie. No dobra, nie, to nie.
Weźmy sobie to. Ja nie wiem, co tam się dzieje. Tam jest dużo biegania. W ogóle ta Akali przegrała i to dosyć mocno.
Mówiłem ci,
Miałeś rację.
że Akali w tej mecie to taki trochę pick, no nie wiem, no chyba, że ktoś mega dużo gra Akali i po prostu chce grać Akali, no.
No w zasadzie to wszystkie linie jakoś tak.
Ale teraz to mam wrażenie,
Nasza niby nie wygrywa, ale też nie przegrywa jakoś mocno.
nie wiem, gdzie oni są. Ech, nie wiem, czy ryzykujemy, czy nie ryzykujemy. Aha, mhm.
Zamilone. I ucieka. A, dobra.
Kurde, myślałam, że ucieknę. No niestety, buncik.
Ale Leona ma killa.
No tak.
Jezu, co jest?
20 HP.
Może co to było w ogóle? Ja nie znam skilli tej postaci.
What? Nie.
Nie, nie poddajemy się. To się wszystko może odwrócić w teamfightach.
Co to w ogóle za pan?
Strasznie silna ta postać jest, ten Aphelios. Kardynałki 2137.
No i dość skomplikowana.
Przepraszam, wszedłem ci w słowo.
Nie, mówię, że dość skomplikowana. Ja nie umiem nim grać.
Dobra, teraz mamy taki tryb defensywny, możemy sobie tutaj pofarmić to spokojnie, nie będzie taki pres. Jest dobrze. Może jakoś wyjdziemy z tej sytuacji. Już jak patrzę na level tej Zoe, to trochę się boję. To jest taka do zabicia, ale Ahri jest A, Ahri jest A, znaczy Ahri, Akali. Boże. Jezu, ktokolwiek niech przyjdzie tu.
No lecę. O, Leona idzie. Też nam idę.
Ech, powiem tak, mogłem cię nie namawiać na rankeda, jeśli gramy bota i sobie gadamy, nie? <laughs>
Znaczy, mi to nie przeszkadza, że, nie wiem, stracę LP jakoś. Wiesz, ja lubię grać rankedy, bo po prostu mam jakąś tam naturę rywalizacyjną, ale nie, nie.
Najwyżej... Właśnie ja mam to samo. Ale ja najwyżej cię namówię jeszcze kiedyś na jedną gierkę i wezmę Vel'Koza i się to odbije.
Oh my god. Tak zrobimy.
O. No jakby nasza drużyna nawet jakoś tak nie kwapi się,
No niestety. Boże, znowu ma ulta?
żeby tu coś bronić.
Aj, dobra.
No troszkę nas zdominowali, no.
No niestety.
Szkoda, bo to będzie krótkie przez to, Boże drogi, no. Jakby sobie wziął normalka, to bym mógł się skupić faktycznie na pytankach, gadaniu i by było ciekawiej. Także najwyżej widzowie, nie wiem, jakoś się zgadamy, coś wymyślimy i namówimy ją jeszcze raz na jakąś różną grę. Bo z tego to raczej tu dużo nie wyjdzie już chyba. No dobra, a to, bo mówisz, że to się zaczęło, jakby twoi bracia pokazali ci to dawno temu, tak?
No nie wiem. Tak. Znaczy, wiesz, dawno temu, w czwartym sezonie.
W czwartym sezonie, no to dosyć dawno temu.
Więc wiesz, no tak, ale nie byłam na samym początku gry. Wiesz kto, Boże, nie uwierzysz.
Aha.
W momencie, kiedy dołączyłam do LoLa, wyszedł Vel'Koz.
O kurcze.
Cóż za po prostu, no, to był, tak, pamiętam jak dziś, że na launcherze właśnie był Vel'Koz pokazany.
Ho, ho, ho.
Także dość dawno, no ale też wiem, że niektórzy grają od pierwszego sezonu, tak, więc absolutnie O, no widzisz, także czwarty sezon.
Na przykład ja. No z przerwami, ale jest. Ale wiesz co, to ja ci powiem.
Ale byłam jeszcze na starej mapie.
No tak, ta stara mapa.
Tak, to był moment. O Boże.
Nostalgia.
No tak, to prawda. Ja byłam w szoku, jak zmienili. Po prostu nigdy od tamtego czasu, nawet jak była zmiana ze smokami, nigdy nie było aż takiej zmiany w LoLu, jak ta mapa. Pamiętam, że to był szok, jak pierwszy raz weszłam. No i śledziliśmy to z wypiekami na twarzy z moimi braćmi.
A.
Bardzo to też nas zbliżyło, wiesz, jako rodzeństwo, chociaż my zawsze mieliśmy fantastyczny kontakt, ale to była dodatkowa rzecz, o której <laughs> mogliśmy rozmawiać, także fajnie.
Aha. Pozdrawiam moją siostrzyczkę. <laughs>
No i też, wiesz, jeździliśmy na Pyrkony, tam cosplaye, no wszystko, co tylko, wiesz, co tylko ci przyjdzie do głowy. No ja bardzo angażowałam się w to, żebyśmy dużo razem czasu spędzali, także zabrałam ich na Pyrkon, jak mieli tam pod, nie wiem, 13 lat, już nawet nie pamiętam.
To jest piękne.
Także no to było ogromne dla nich doświadczenie. No ja niestety tutaj leżę, ale jesteśmy otoczeni.
Ja też.
<laughs>
No jakby co możemy zrobić w takiej sytuacji? No to ja już bym wolał, żebyś mnie na Pyrkon zabrała, niż grać tę grę.
No co ty, no to <laughs> na Pyrkon i tak możemy się wybrać. Ale to było...
Ale chciałem ogólnie spytać, co z tymi braćmi? Czy oni jakby na przestrzeni lat dalej grają w LoL'a, czy poszli gdzie indziej, a ty zostałaś, czy?
Tak. Wiesz co, wszyscy gramy, wszyscy mniej niż kiedyś, ale myślę, że najwięcej gra, czekaj. Nie no, wszyscy mniej więcej porównywalnie, myślę. Cały czas gramy, ale wiesz, no na pewno nie codziennie już. Kiedyś to codziennie.
Aha. No to pozdrawiamy twoich braci też, no bo to może.
Waldek i Seba, pozdro.
Tak.
Kurde, no nic nie robię temu Mundo.
No zginę, zginę, palę się.
Nic.
Ach, cholera.
Kurde, no nawet heal cię nie uratował.
Tak, nie ma takiego leku, który by mnie uratował przed. Nie ma leku na wpierdziel.
<laughs>
Ech, to teraz powiem ci taką anegdotę szybką, bo może jej nie znasz.
Oj tam, oj tam.
Znaczy, bo to się chyba komuś przydarzyło. Bo wpierdziel kojarzy mi się z dresami. I była taka sytuacja, że taki dres podchodzi do chłopa i pyta się, masz ognia?
Mhm.
On, nie palę. No to kurde zacznij. Tylko że oczywiście kurde było zamiennikiem pewnego innego słowa.
No jasne.
No to dziękuję i mam nadzieję, że będzie jeszcze okazja.
Zedytuj tylko wygraną na sam koniec, wiesz.
Dobra.
Nikt się nie zorientuje. <laughs>
Dobra. No to pyk.